Counting on my senses.
Cześć, witajcie, z tej strony Marcel, a dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z gry Pokemon Quest. Ostatni odcinek się dobrze przyjął, więc postanowiłem nagrać następny. Przypominam, to jest mój skład. Nieźle kliknąłem. Kurczę, szybko wracam. Tutaj po lewej to jest mój team. Krabby, Pikachu i Staryu. Te Pokemony będą kiedyś zmieniane. Zobaczmy, czy w ogóle możemy wyruszyć na kolejną... Nie, nie możemy wyruszyć na kolejną eksplorację, ekspedycję, bo mamy za słaby level. Sobie questy odbierzemy, bo pomiędzy odcinkami jeszcze sobie grałem. Musimy sobie zagrać 3 levele, żeby nam się zupka zrobiła, ale to jakieś starsze levele. Któryś z tych. Sobie weźmiemy ten najłatwiejszy. Można powiedzieć, że to jest taki powrót do przeszłości. Troszkę. Dwóch PJ-ów to... Co ten Pikachu robi? Dobra, Stary użyj Twistera i Krabi Surfa. I mamy to. Teraz idziemy dalej. Ten Pikachu ciągle w krzaki włazi. Teraz Pikachu użyj pioruna, Krabi użyj surfowania, a Staryu użyj lodowego promienia. Okej, Pikachu użyj pioruna i myślę, że nie trafił. Trafił tym piorunem i jeden piorun wystarczył. Teraz Rataty. To Staryu użyj zimnego promienia, czy tam lodowego i Krabi Stompa.
Teraz Pikachu użyj pioruna i zabij tę Ratatę, to znaczy zniszcz, bo to jest gra taka family friendly i tam się nie zabija. <laughs> Teraz jest miał do pokonania. No to tak, Krabi użyj surfowania, Pikachu użyj pioruna, bo to swój najsilniejszy atak, a Cestari użyj Twistera. No i miał pokonany. Dobra, idziemy dalej i pomiędzy może ekspedycjami sobie potrenujemy Pokemony. Pokażę wam, jak się w tej grze Pokemony trenuje. Klika się w Base Camp. W taką coś a la baza. Edit Team. I to jest trening. Klikamy w ten trening i sobie możemy trenować. Tak dla pokazania sobie przetrenujemy Pikachu. O. I sobie wrzucimy dwójkę Pokemonów z pierwszej ekspedycji, czyli Ratatę i PJ'a. Klikamy Start Training. Te Pokemony tracimy. I Pikachu teraz tak trenuje. I Pikachu ma prawie 5. level. W ten sposób nie dość, że trenujemy Pokemony, to jeszcze możemy się pozbyć niepotrzebnych Pokemonów. No to tak, wychodzimy. Ile właściwie sobie kupię to, żeby zupka była szybciej. Otwieramy. No i ten, jak on się zwał? Paras, o. Paras 15 level. HP 99. No, kurczę, jeszcze Nidoran. Pokażcie mi tego Nidorana. Nidoran 5 level. I co, widzowie? Pikachu jest moim ulubionym Pokemonem. I teraz mam silniejszych Pokemonów w drużynie. Ja go schowam, ale nie będę go zużywał. I wy napiszcie w komentarzach, czy mam się go pozbyć przez trening, czy co mam zrobić. Pozbyć się Pikachu, czy go zachować? Chwila. Jak wkładamy Parasa, to nam spada level. Od czego to jest zależne?
Teraz trochę się tym pobawimy. Aha. No dobra, na razie chyba lepiej nie będzie. Sobie tego Pikachu potrenujmy, bo... No bo czemu nie, to jest mój starter, jak już wcześniej mówiłem, ulubiony Pokemon i tak. Krabi i Nidoran. Żegnam was. Teraz sobie trochę wzmocnimy tego Pikachu. O. HP mu zwiększymy. Okej, powzmacniam trochę Pokemony i zaraz do was wracam. Okej, już wróciłem i nasz level naszego teamu wynosi po wzmacnianiu statystyk Pokemonów 1098 i bez problemu możemy sobie przejść dwie ostatnie ekspedycje, na które jest wymagany tak. 750 level i 880 50 level. Tutaj na wszystkich levelach bonus ma typ walczący, ale mamy wodny, ten trawiasty elektryczny. Ale nieważne. Okej, Pikachu użyj pioruna. To na razie się nie przyda Paras, ale Staryu i Pikachu tak. Albo okej, powzmacniajmy sobie statystyki na tym Parasie i... Aha. Trochę za późno użyłem pioruna na elektrowstrząsu na Pikachu, ale teraz możesz się zrehabilitować i dwa PJ do pokonania. Jaki PJ? Staryu Ice Beam, ale nie. Nie trafi teraz Pikachu, użyj pioruna. I ty się Paras ciągle wzmacniaj. Ale na razie, jak już mówiłem, się nie przyda, no bo są typy, kurcze, latające. Teraz Growlithe.
Czyli się jeszcze bardziej Paras nie przyda. Twister. Pikachu, elektrowstrząs. No i Paras się wzmocni. Nie wiem, czy ten atak Light Screen wzmacnia całą drużynę. Nie, znowu latające Pokemony, no. Dobra, Pikachu użyj pioruna. Stereo Twister. Trochę zły wybór, jeśli chodzi o atak. Bo Pidgeotto. Dobra. Paras się wzmacniaj. No i atakujemy, atakujemy, atakujemy wszyscy. Nawet Paras, który jest nieefektywny. Czyli gdzie jest Paras? A i dlaczego Pikachu nie mógł zaatakować bliżej? Teraz Stereo użyj Ice Beama. Leech Seed. No i Pidgeotto pokonany. Teraz sobie jeszcze trochę wzmocnię stary. Nie, kogo by sobie tu wzmocnić? Nikogo nie mogę jeszcze chyba wzmocnić. Teraz będzie boss. Sobie... O nie, kliknąłem w Edit Team, a nie w bazę. Marcel Dzban. Sobie ugotujmy jakąś zupkę albo coś. O, jest puste. Dobra, jeszcze sobie questa odbierzemy. Teraz jeszcze sobie w challenge'ach odbierzmy hajs i inne rzeczy. Okej, teraz możemy bez największych problemów ugotować sobie zupkę. Z czego by sobie tutaj ugotować? Kliknijmy autoseta, bo mi się nie chce potraw wymyślać. No i zacznijmy gotowanie. I teraz wzmocnijmy się na tego bossa. Sobie już tą zupkę zróbmy.
I kto przyjdzie do nas? Aha, do duo. Który on ma... Ach, chyba ktoś jeszcze. Trzeci level. Ja chciałem się wzmocnić na tego legendarnego Pokemona. A nie. Mój Sastek, nie zauważyłem go tutaj wcześniej. No musicie przyznać, że to bardzo przypomina Minecrafta. Okej, teraz klikamy w Edit Team. Sobie Pikachu potrenujmy. Tutaj Pikachu, trening. Pożegnajmy do duo, który dopiero do nas przyszedł. Okej. No i co? Ruszajmy na walkę z bossem. Przypominam, że jak pokonamy tego bossa, to będzie, kurczę, nowa mapka dla nas. Gdzieś z tych. A ja bym chciał od razu na to pójść. Widzicie tą oddzieloną wyspę? Powiem to, co w pierwszym odcinku. Tam się kryje Mewtwo, czyli najpotężniejszy Pokemon na świecie. Dobra. Ruszajmy pokonać bossa. Jestem ciekaw w sumie, kto będzie tym bossem. Pikachu użyj pioruna. Licit Paras użyje i Pikachu go dobije, tylko trochę za późno użyłem tego pioruna. Dobra, niech się naszym Pokemonom zregeneruje atak. Okej, i Stary użyj Ice Beama. O nie, jest ich więcej. Pikachu do ataku i w ogóle chłopaki atakujcie, bo jest ich od groma i ciut. O! Na szczęście sobie daliśmy radę, bo my sobie nie damy rady, Przecież my sobie zawsze damy radę. No nie, no za późno tego użyłem trochę. Ataków, bo myślałem, że będzie tego więcej. Ja tego Parasa wzmacniam na bossa, żeby bossa od razu ściągnąć. Tylko nie wiem, czy to defensywy nie wzmacnia.
Dobrze, jeszcze tam rataty. Boss Raticate. Okej, chłopaki. Do ataku. O nie, tych Pokemonów jest więcej niż się spodziewałem. U Parasa się strasznie wolno ataki regenerują. Chłopaki, walczcie z tym Raticate'em. No nie poddawajcie się, Pikachu ma połowę życia, ale i tak na Pokemona na 5. levelu sobie świetnie radzi. Bo Pikachu już powinien spaść, a tego nie robi. No i odblokowujemy kolejną wyspę. Dostaliśmy statuę. Ratat, duża ratata, średnia ratata i mała ratata. Tutaj jakiś dialog, go pominę, bo nie przeczytam. Więc zaliczone. Teraz mamy do wyboru albo prawo, albo lewo. Ale sobie weźmiemy lewo. Musimy zasejwować. Ale to sobie zrobię między odcinkami. I sobie wzmocnię Staryu. Nie, nie to. I cyk, Staryu ma lepsze statystyki ataku. Ciekawe, czy da się mu atak zmienić. Czy nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy da się zmienić ataki i czy to się Pokemony same uczą, czy